Cześć widzowie, cześć youtuberzy.
Hello.
Martuś się też przywitała bardzo ładnie.
Tak, ten piękny poranek.
Poranek już minął, jest tak naprawdę środek dnia, godzina prawie 16. Martuś, zeszło nam trochę.
No, widziałam, tak.
W każdym razie, słuchajcie, jesteśmy dzisiaj na Podlasiu. Tak na dobrą sprawę to jesteśmy prawie w Białorusi w tym momencie. Pozostał tylko kawałeczek do granicy. Ale chciałem dzisiaj zabrać i Martuś, i was w takie dosyć ciekawe miejsce. Mam nadzieję, bo bynajmniej na mapie Google'a wygląda dosyć fajnie. Zobaczycie, sami się o tym przekonacie, czy takie fajne jest, czy nie. I my też. W każdym razie, zobaczcie, ładnie na tym Podlasiu. <laughs>
Tak, fajne drogi.
Ładna droga, gdzie tutaj wjechaliśmy. Tak na dobrą sprawę to same małe miasteczka po drodze. Dróżka nie prowadząca donikąd, do żadnego szczególnego miejsca, ani nie jest to też jakaś główna trasa przelotowa, jest to zwykła droga wojewódzka. Nawet nie krajowa, ale no, idealna, piękna. Fajne zakręciki, ale przede wszystkim nawierzchnia, no kurde, primavero. Nie tak dawno wróciliśmy z Alp, gdzie było naprawdę rewelacyjnie. I tak na dobrą sprawę, to po Alpach nie za specjalnie chciało mi się jeździć motocyklem, ale jest już końcówka sezonu i za chwilę odstawiamy motocykl na kołeczki i już nie będziemy jeździć. Dzisiaj pogoda jest rewelacyjna. Tak na dobrą sprawę od naszego powrotu z Alp chyba przywieźliśmy tą pogodę ze sobą, bo od 2 tygodni jest właśnie tak. Słonecznie, ciepło,
W końcu wakacje.
W końcu wakacje, ale jest już po wakacjach. 20 parę stopni dzisiaj. W całej Polsce 29, 26. No, my jesteśmy trochę bardziej na wschodzie. Tak na dobrą sprawę to jesteśmy na samym wschodzie, dalej się już na wschód chyba tutaj nie da jechać. O, gdzieś tu zjeżdżamy. Co bym nie przegapił zjazdu. Aha. Chyba tu. O, w ogóle ciekawostka, ładne cerkwie tutaj.
No i dużo.
Generalnie już
A przed chwilą jak mijaliśmy, jaka była prawie cała ze złota, nie?
tak, złote dachy, tutaj też po prawej cerkiew. No nie ma co się dziwić, Białoruś. Tak na dobrą sprawę. Oj, Martuś, strasznie szumi, nie wiem co zrobiłaś, ale
Wentylację włączyłam.
no zjechaliśmy z tej fajnej drogi, teraz mamy kawałek jeszcze 12 km do tego miejsca, które wam chcę pokazać. Także jest tutaj bardziej folklorystycznie niż było przed chwilą. No prawie Białoruś, tak na dobrą sprawę to podejrzewam, że ci Polacy, którzy tutaj mieszkają, to swoje korzenie mają w Białorusi, bo jesteśmy praktycznie na granicy. Ja generalnie osobiście Białorusinów bardzo lubię. Fajni ludzie. Znam ich kilku. Naprawdę są spoko. Dzień dobry, dzień dobry. Juszkowy Gród. <laughs> Wjechaliśmy w głęboką wieś. Tereny te są nie tylko słabo zaludnione, tylko bardzo słabo zaludnione, co też bardzo mi się podoba. Fajnie byłoby, gdyby tutaj te tereny takie pozostały. Ten wschód Polski nie był tak zurbanizowany, a wszystko wskazuje na to, że niestety w niedalekiej przyszłości będzie. To jeszcze gdzie jedziemy przez jakieś lasy, to jest tutaj bardzo dużo podmokłych terenów. Naprawdę dużo.
Wydawać by się mogło raj dla kładowców. <laughs>
Było trochę bagienek słyszycie.
Podobały mi się też. Natomiast pogoda, taka jak jest teraz, to nie napawa, nie zachęca do tego, by jeździć na kładzie. Jeśli miałbym się gotować gdzieś w bagnie,
Nie, właśnie się wytaplać dobrze.
<laughs> w 30 stopniach to mi się to nie widzi.
Dla ochłody.
W ubiegłym sezonie, na koniec sezonu też korzystaliśmy z takiej ładnej pogody, bo też było ładnie. I byliśmy całkiem niedaleko, bo też na Podlasiu. Pojechaliśmy wtedy do twierdzy Osowiec. Dzisiaj obok tej twierdzy też przejeżdżaliśmy. Na dzisiejszą trasę zaufałem nawigacji. Ona nas tutaj prowadzi. Nie rysowałem własnej trasy, nie wybierałem jej za specjalnie. Po prostu wbiłem, gdzie chcę jechać. Wybrałem parametry i jedziemy.
Tam gdzieniegdzie przegięła, ale
Garmi. <laughs> No były odcinki na skróty.
tak, slalomem.
Troszeczkę. Ale niewiele. Także do wytrzymania.
No, ale tak, pięknie.
9 km do celu. Do miasteczka, ale z miasteczka jeszcze będziemy musieli kawałek się przebić. Pokażę wam później, jak będziemy bliżej. No tutaj to już mało kto jeździ.
No.
<laughs> Patrz, jakie domy, co? Jak skansen to wszystko wygląda, patrzcie. Moglibyśmy powiedzieć, że jesteśmy w Białorusi. Dzień dobry. <laughs> Fajnie. Naprawdę, piękna wieś.
Myślisz, że tu ludzie mieszkają?
Mieszkają. Dzień dobry.
Niektóre takie...
Ale ładne, zobacz, patrz, jak ładnie.
No tak, ale niektóre takie zapuszczone.
Zadbane. No gdzie?
No tu ktoś mieszka.
Tu kotek mieszka, o.
<laughs> Jakiś słodziak.
Rudy.
O, tu jeszcze jeden. Tak.
Słuchajcie, okazuje się, że to miejsce, do którego chciałem was zabrać, No, nie prowadzi tam żadna droga. Tak jest ułożone, że nawigacja niestety was tam nie poprowadzi, więc będziemy improwizować. Martuś, zapamiętaj to słowo, bo... Znaczy Martuś dobrze zna to słowo, bo zawsze ta improwizacja kończy się fajnymi przygodami, nie?
Tak jest.
Szczególnie na kładzie. No nic, przykombinujemy, zobaczymy. Dzień dobry. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że dojadę. No, że dojedziemy tam, gdzie chciałem jechać. Ale jak na pierwszy rzut oka, to nie jesteśmy z tej strony, z której trzeba. Uhu. I mamy Little Offroad.
Mamy offroad, nie mamy benzyny.
<laughs> Jak zawsze, nie?
No. Ale Fabiq lubi pchać, to damy radę.
<laughs> Pchać lubię. <laughs> Tak. Nastawiłem nawigację na wyznaczanie trasy bezpośrednio po prostu. Jadę na strzałę. Może dojedziemy.